A czy wierzysz w przyjaźń damsko-męską?
Tak, wierzę.
No jasne, no tam bez, bez dwóch zdań.
Myślę, że jest to trudne raczej.
Hmm. Hmm, takie trudne pytanie. Wierzę. No, no mi się nie udało, ale to nie znaczy, że jak mi się nie udało nigdy takiej przyjaźni nawiązać, to to, że ona nie istnieje. Myślę, że słyszałam.
Tak, mam właściwie samych kolegów, przyjaciół, chłopców, przyjaciół. Koleżanek mam, znaczy przyjaciółek mam mało.
No, w sumie nie. No bo zawsze to się tak dziwnie kończy.
Dziwnie to znaczy jak?
No, no wiadomo, że ktoś chce czegoś więcej. No, no.
Tak, wierzę, ale potrzeba do tego wielu lat znajomości. Tak jest przynajmniej moje zdanie na ten temat. Że trzeba znać drugą osobę naprawdę kilka lat, żeby to było możliwe.
Mój chłopak był moim przyjacielem przez długie lata i jesteśmy teraz parą.
Tak, wierzę w przyjaźń damsko-męską, chociaż pewnie jakaś chemia jest większa, jeżeli ma się co do siebie pewne zainteresowania.
Wierzę. Mam przyjaciółkę od dwóch lat.
Nie wierzę, bo prędzej czy później ktoś na pewno coś poczuje więcej.
E, jakie masz doświadczenia tej przyjaźni?
Ja mam przyjaciela.
No tak było w naszym przypadku, tak myślę.
E, czyli, że po prostu przyjaźń was połączyła, jesteście parą, tak?
No Przełączyło, prze, przemieniło to się w inną, inne uczucie, co nie?
Okej.
Czy wierzy pani w przyjaźń damsko-męską?
Chyba tak. No mam, przyja- mam kilku przyjaciół, którzy są mężczyznami.
Wierzę, tak, wierzę.
Jak u ciebie ona się objawia?
No, piszemy, znaczy spotykam się z koleżanką normalnie i mamy kontakt już naprawdę dużo, wiele lat, pięć sześć i nigdy do niczego więcej ani mnie, ani pewnie ją nie ciągnęło i to po prostu przyjaźń jak z chłopakiem.
Dobra, jedno pytanie, króciutkie. Czy wierzy pani w przyjaźń damsko-męską?
Oczywiście.
Jakieś doświadczenia z tym związane?
Nie, że tak, nie jedno.
A jakie są różnice według pani pomiędzy miłością a przyjaźnią?
Przyjaźń jest, dopóki jedna strona się nie zaangażuje bardziej i koniec z przyjaźnią. Potem jest już miłość i nieszczęście, no.
Przyjaciół się nie wybiera i przyjaciół nie można zostawić tak po prostu. Przyjaciele po prostu są i wrastają się w nasze życie. A miłość przychodzi, odchodzi.
Takie główne różnice pomiędzy właśnie tą przyjaźnią a miłością.
Kolorem. Miłość ma inny kolor i przyjaźń też ma inny kolor. Przyjaźń ma kolor łagodny, spokojny, wyważony, stonowany, natomiast miłość jest agresywniejsza.
Można się przyjaźnić, jak właśnie już coś było. Tak jak na przykład są, nie wiem, rodziny się rozpadają i mają z tego dziecko, to potem oni się przyjaźnią, mimo tego, że się nie kochają.
Zasadniczo brak seksu.
Mówią, że przyjaźń, nie, miłość to jest ognista przyjaźń, także jest jednak różnica.
Zasadniczo wymian, wy, wymianą płynów, nie ma wymiany płynów w przyjaźni.
No to jest już takie, nie wiem, bezgraniczne zaufanie, miłość. No przyjaźń Oczywiście bez y, jakichś tam uczuć, tak, takich damsko-męskich.
Przyjaźń to jest przyjaźń. To jest jeden za dwóch, dwóch za jednego. To, to się tak nie da w dwóch słowach powiedzieć.
Chyba jest bardziej szczera, bezinteresowna, wydaje mi się, przyjaźń niż miłość.
Bo kiedy to jest przyjaźń, to się niczego więcej nie oczekuje od pewnej, nie przechodzi się pewnych granic. Nie ma, powiedzmy, seksualności, nie? A w miłości miłość trochę wykracza, chociaż przyjaźń jest rodzajem miłości.
No tak, ludzie tam, gdzie się przyjaźnią, prawdziwa przyjaźń, nie powinni ze sobą sypiać.
Nie, no myślę, że granica między przyjaźnią a miłością jest dosyć cienka i czasem można się pogubić.
Miłość to wszystko, jakby to cały efekt końcowy, wszystko. Tam, tam są uczucia, tam, są, tam jest seks, tam jest wszystko. W przyjaźni seksu nie ma na pewno. Są uczucia, są emocje, no ale nie ma seksu.
No nie wiem, no zbliżeniem wszystkim no się różni na pewno. No, przyjaciel to jest raczej tylko taka osoba, z którą można pogadać o wszystkim, a osoba, z którą się kocha, z którą się jest, to jest no kim innym do zupełnie, no.
Przyjaźń od miłości? Chyba tym, że miło, przyjaźń się zawiera w miłości, na odwrót już nie.
Myślę, że w przyjaźni ma się chyba większy dystans do siebie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czy wierzy pani w przyjaźń damsko-męską?
Tak.
E, czy ma pani jakieś doświadczenia tej przyjaźni takie?
Też, tak.
I czym one się objawiają?
Wie pani, zawsze jakaś pomoc, współpraca na zasadzie jakiejś pomocy takiej o koleżeńskiej, na zasadzie jakiegoś tam po prostu, no potrzebuję coś, kolega się znajduje, jest, jest zawsze przyjacielem, zawsze nigdy nie oszuka, nie okłamie, o, w tym sensie, nie? No bo z dziewczynami to jest różnie, a z mężczyznami jest inaczej, nie? Akurat takiego przyjaciela mam, który pomoże we wszystkim i, i naprawi szafkę i, i przyjdzie jak trzeba, nie z pomocą, także po prostu wierzę w coś takiego.
Tak, wierzę. To jest mój przyjaciel. Znamy się od małego dzieciństwa, żeśmy się prawie razem wychowali. Mhm. Szczerze. Nasi, nasi rodzice się bardzo dobrze znali i od, od dzisiaj, od, od, ogólnie mam już też dwoje dzieci. Mam, mam, nie mam męża, mam narzeczonego. On jest osobą dorosłą i do dzisiaj jesteśmy przyjaciółmi, możemy koło siebie spać, iść gdzieś na imprezę i nic się więcej nie dzieje. I to jest, ja myślę, że to jest prawdziwa przyjaźń.
Tak, wierzę, ale e, są wyjątki też.
Zależy od tego, kiedy się nawiązuje. To znaczy wierzę w przyjaźń damsko-męską, kiedy przyjaźń między mężczyzną i kobietą jest nawiązywana w bardzo młodym wieku i kiedy ta przyjaźń opiera się bardziej na relacjach, powiedzmy, bratersko-siostrzanych. Natomiast w późniejszym wieku z doświadczenia wiem, że ciężko jest coś takiego utrzymywać.
Przyjaźń, przyjaźń może nie, raczej w, w koleżeństwo, bo przyjaźń, przynajmniej w moim przypadku, nigdy się nie udawała, zawsze wychodziło z tego coś więcej, więc, więc jeszcze przyjaciółek bliskich nie mam, mam dużo koleżanek, ale przyjaciółek nie, raczej nie.
Myślę, że przyjaźń damsko-męska istnieje i jest bardzo możliwa. Ja sam takiej przyjaźni doświadczyłem i doświadczam każdego dnia, ponieważ mam e, przyjaciółki swoje i potrafię odróżnić przyjaciółkę od koleżanki w bardzo, w bardzo jakiś tam e, istotny sposób. Co chciałem jeszcze powiedzieć?
Przyjaźń, różnica między miłością a przyjaźnią jest duża.
Z moim narzeczonym przyjaźnimy się od ośmiu lat, prawie dziewięciu. No i wiem, że po prostu mogę na niego ufa- na niego liczyć, on na mnie i pomimo tego, że jesteśmy razem, to i tak jesteśmy przyjaciółmi. Wcześniej na przykład, no to się z nim nie kochałam, tak? <laughs> A teraz to robię.
Nie mam doświadczenia, ale wierzę. Słyszałam o takich przyjaźniach i po prostu no, <laughs> wierzę.
No nie można się sprzyjaźnić z facetem, no. No co będę facetowi opowiadała o niej, o, o ładnych butach, o, o kieckach, będę go zabierała na zakupy, żeby mi doradził, jaki jest stanik fajny. No nie ma takiej opcji, albo w drugą stronę. No co, no, no nie wiem, facet będzie mnie zabierał na mecz, jeżeli ja tego meczu nie lubię. Nie ma. No chyba że po osiemdziesiątce.
Czy wierzycie w przyjaźń damsko-męską?
Nie. Nie. Zdecydowanie nie.
Nie wierzę.
Czy moim zdaniem prędzej czy później któreś po prostu poczuje coś do tej drugiej osoby.
Każda przyjaźń damsko-męska kończy, damsko-męska kończy się tym, że idą do łóżka. Dopóki nie poznam przypadku, że do łóżka nie poszli, nie uwierzę w to.
Pół na pół. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Bo z przyjaźni się co innego rodzi zawsze.
Czy wierzysz w przyjaźń damsko-męską?
E, tak, zdecydowanie, dlatego że mam takiego przyjaciela, mam nadzieję. <laughs> E, więc myślę, że jest to przyjaźń trudna, aczkolwiek ciągle możliwa.
Ja uważam, że przyjaźń damsko-męska jest bardzo potrzebna w tych czasach, ponieważ czasami bardzo łatw, łatwiej jest zaufać osobie, do, znaczy osobie przeciwnej płci niż e, na przykład koleżance. E, wydaje mi się, że taka przyjaźń e, damsko-męska jest bardziej trwała nawet niż miłość damsko-męska.
To, że przyjaźń męska jest też dobra, jest fajna i damska też.
Chyba tak, chyba wierzę.
Jakieś doświadczenia z tym związane?
Mam w większości kolegów, przyjaciół męskich, płci męskiej. Z dziewczynami tak średnio bywa, więc mimo wszystko chyba się to sprawdza. A to, że czasem się przerodzi w coś więcej, to są jakieś odosobnione przypadki.
No przyjaźń to jest raczej dla mnie to... Ja nigdy nie zawierałam żadnych przyjaźni, ale tak z doświadczenia tam innych osób to wiem, że w małżeństwach były przyjaźnie, a później były przeprowadzki tak zwane.
Czy wierzy pani w przyjaźń damsko-męską?
Wierzę.
Jakieś doświadczenia z tym związane?
Tak. Wieloletnie. Może to być absolutnie bez żadnych podtekstów, bez niczego. Typowa przyjaźń.
Zawsze, jeżeli jest wzbogacona nutką wzajemnej antypatii.
No. Przyjaźń to między innymi no, wspieranie, tak jak z miłością, no ale miłość, no to wiadomo, że jest okazywanie uczuć, takie większe kontakty też fizyczne.
Czy wierzą państwo w przyjaźń damsko-męską?
Tak! Od razu mówię tak.
Jakieś, jakieś doświadczenia z tym związane?
Nie trzeba więcej szukać tutaj.
Przyjaciółka.
Oczy, bardzo dobra, bardzo wielka i od bardzo wielkiego serca.
Przez bardzo długi okres czasu miałem właśnie takie doświadczenie, miałem znajomą, z którą w zasadzie nigdy nic nie przekroczyło żadnych granic.
Miłość czasem zawodzi, a przyjaźń raczej jest trwała. Tak mi się wydaje, jeżeli to jest naprawdę prawdziwa przyjaźń.
Wiesz, co to jest przyjaźń?
Wiem.
Masz przyjaciółkę?
Tak.
A czy uważasz, że kolega mógłby być twoim przyjacielem? Chłopczyk.
Może kiedyś.
Nie ma przyjaźni damsko-męskiej, no chyba że kobieta jest brzydka, no. No taka jest prawda, no.
Mimo wszystko można być przyjaciółmi bez podtekstów, będąc przeciwnej płci.
Nie ma chuja, to nie wypali.